Dla mnie najważniejsze, ale czym jestem, czemu jestem taka spokojna? Kurczę, te emocje, które gdzieś tam miałam, chyba przerobiłam już gdzieś tam na Macie, wyżyłam się i tak dalej. I teraz im jest bliżej, tym jestem bardziej spokojna. I wydaje mi się, że po prostu gdzieś te emocje już opadły. A. Tak jak Dominika, no nie interesuje mnie jej osoba i ja się nie skupiam na jej osobie, bardziej na umiejętnościach, które gdzieś tam ma i będę chciała też pokazać swoje, no i na tym chcę się skupić. Tak Mara, tutaj Dominika jest. Boże. Ojej! Oni do zaskoczenia dzisiaj telenowela jest! Ja dolatuję do przeciw... Ja dolatuję do przeciw... Jaś, kapela, no, ochrona, proszę go wyprowadzić. No, ja się kapelę, proszę wyprowadzić. No, to co, on rzuca czymś? Kurwa ochrona? że mnie tylko kurwa trzymacie? Do kurwy jebanej? Nie, tutaj uważam, że Jaś Kapela bardzo chujowo się zachował, bo tu krzyczał na kamerzystę, napierdalał, że rzuca szkankami, a rzuca jakimś kurwa żelem. Mógłby ktoś w głowę dostać, więc... Tutaj kasy moim zdaniem powinieneś wyciągnąć jakieś tutaj kary finansowe w stosunku do kapeli. No tak Jaś wydaje. Kapela został wy wyprowadzony, przepraszam cię Bagieta bo no tak nie powinno być, że on rzuca czymś, a tutaj napierdala na kamerzystę. Generalnie chciałem zaproponować jedną taką opcję,